Hejka moi yy, widzowie. Dobra. Yy, pozdrawiam moich najnowszych subskrybentów, yy, którymi są Alex Lavabar, Vemomi S S O i inne, yy, Konie i my, Ag- no, Agnieszka Łupaczewska. Bo czarna to mi się tam niechcący dała. Yy, Agnieszka Łupaczewska. Mam nadzieję, że jak zasubskrybujecie mój kanał, to też się pojawicie na odcinku, więc bardzo warto. Dzisiaj będziemy sobie grać w M S P dwa. Troszkę tam się pobawimy, wbijemy level i po, po, da, dam jakieś prezenty widzom. Więc jakbyście chcieli jakiś prezent ode mnie, to musicie zostawić komentarz pod tym odcinkiem oczywiście. Przepraszam, bo musiałam wpisać hasło. Musicie zostawić pod tym komentarz, subskrybować mnie i obserwować na TikToku, Instagramie i na Facebooku. A jak się nazywam, to pewnie Wam tam gdzieś wrzucę albo dam opis. E, ale może jeszcze Wam powiem. Nazywam się Helena Czarny po prostu. Tyle. Więc mam nadzieję, że już to zrobiliście. Okej, kochani, musimy odebrać buty. Ale ładne i to tylko za pierwszy dzień. Co tu mi się dzieje? Aha, zaraz. Kochani, coś mnie wywala z M S P dwa. Mhm. Nie. Nie. Nie M S P jeden. Co? Dobra. Odbierzemy sobie. Coś mi się tam zepsuło. <gasps> Kochani, patrzcie, jaka tu spódniczka. A ja to muszę. Jakie włosy i to. O mega. Ja to muszę, ja to muszę, ja to muszę. Na razie wygląda okropnie chyba. No tak, na razie wygląda. Skrzydła mam. No dobra. Yy, czekajcie, musimy sprawdzić, który trzeba mieć level, żeby, no, żeby dać prezent. Wysłane. Aha, czekajcie, bo musimy wejść na jakąś osobę. Dobra, wejdźmy po prostu na losową osóbkę. Ósmy level. Dobra, to, to ja już do Was przyjdę, tylko wbiję ósmy level. Poczekajcie. Dobra, kochani, musimy kupić jakieś ubranko, ale kupię z Wami. No bo muszę zrobić te zadania, żeby sobie wbić kolejny level. Mm, sorry, że teraz tak dziwnie trochę ułożyłam ekran. W ogóle nagrywam telefonem. Nie? Ale sobie zamówiłam kamerę. No, no. I będzie ekstra.
Dobra, chodźcie, musimy coś kupić. Na pewno... Hmm. To jest ładne. Ale drogie. Dawajcie, szukamy. Głosujcie, co byście na przykład chcieli. Mi się to na przykład podoba. Ej, ładne, nie. Ładne. Dobra, mm, skupcie. Nie, nie, nie. Mm, to miałam, ale... Nie wiem, ojejciu, za dużo tu ubrań. Może jakieś spodnie. Chodźmy do spodni. Ale te mi się podobają, serio, kochani. <clears throat> Ale mam chrypkę, serio, jak dziwnie mówię. Dobra, kupiłam to już. Tup, tup, do prezenciku. Teraz my możemy szukać te prezenty i poopowiadam wam, jak było nad morzem. E, widzieliście pewnie e, te shorty, że mówiłam, że jestem tam nad morzem i takie, takie. Tak, byłam nad morzem dziesięć dni. W sumie fajnie było, byłam w ośrodku Holiday Park. Bardzo polecam. To żadna reklama, po prostu warto tam jechać. Ja tam już jadę trzeci, czwarty raz. To było akurat w Rowach. Fajnie było, dużo tam atrakcji jest. Na przykład jest basen w środku, na zewnątrz. Wielki basen dla dorosłych, mały dla dzieci, brodzik. No i też inne rzeczy, stołówka ekstra. Mówię wam, ja tam byłam i tak ładnie. Ojciec, jakaś mi osoba weszła. Mm. Polecam wam, musicie sobie się tam wybrać. E, chyba w następnym roku też jadę. W wakacje na razie nie jadę. Ale no jakoś tak się ułożyło. Okej. Ej, mam, dobra, już mam ósmy level. Dobra, to chyba dajemy prezenty, nie? To piszcie w komentarzach, jakbyście chciały dostać prezencik. Najpierw tak damy parę osóbek z moich przyjaciół. Czekajcie. Dobra, kochani, musiałam się ubrać, bo po prostu patrzycie na mnie. No bo zapomniałam dać sobie bluzkę. Okej. Wysyłamy pierwszej osóbce. Ta osoba chyba wydaje się miła, okej, i mam ją w znajomych. Nie, dobra. Po prostu nie wytrzymam. Serio, musiałam to nacisnąć, dobra, trudno. Już zmniejszę z tym. Okej, naciskam właśnie obok tego. Trzeba dać jej coś. Jakby ja za dużo nie mam, ale Jak coś to muszę dawać? W sumie nie potrzebuję tyle rzeczy. Wszystko by mi się przydało oddać. Tylko muszę mi się rzeczy naładować, żebym nie oddała jakieś rzeczy, co mam na sobie, albo co mi się bardzo podoba i wiesz, dla mnie jest cenne. Okej, musimy iść w dół. Oj! Kochani, spadł mi telefon. Przepraszam. Co chciałam sobie iść w dół, ale chyba nie umiem. Aha. Ale to było wiadome. Wyślijmy jej te buty. Czekajcie, anulujmy, bo chciałabym najpierw coś jeszcze jej napisać. No czekajcie, chcę coś napisać. Te buty, ale ja chcę coś jeszcze napisać. No i widzicie, czekajcie. Dobra, kochani, nie da się teraz nic napisać. E, smutno mi bardzo. Chciałam jej coś napisać, ale nie da się. No trudno, wyślijmy już jej prezent. Takie butki mi się podobały. Mm. Takie... Um, robić tak, potwierdzimy. Są prezenciki. Bardzo mi się ona w ogóle podoba. Lubię tą dziewczynę. Czyli lubię jej styl. Styl ma ekstra. Chciałam tak wyglądać jak ona teraz. Dobra, wysyłamy kolejnej osobie. Ale teraz, oczywiście, żeby tak prosto nie było, wylosuję z moich subskrybentów. Oczywiście. Musicie tylko poczekać. No niestety nie chce mi się wyświetlić teraz. Mm, zepsuło mi się coś. No cóż, trudno. To wylosuję po prostu z graczy M S P, co, którzy są teraz. Okej, to idziemy do moich znajomych. Albo z tych, z tych. Niech będzie ci, co są. A potem będę jakimś obcym dziewczynkom, <laughs> czyli no, ludziom wysyłać. Czekajcie. Zamykam oczy, żeby nie było. Odwrócę. Żebyście zobaczyli. Nie patrzę.
O, wylosował mi się ktoś. <laughs> Tak się tego odwróciłam. Tak, tam jest moja kolekcja lalek Rainbow High. Jak chcecie zobaczyć filmik, e, <laughs> brudna czekolady. Jak chcecie zobaczyć filmik, jak pokazuję wszystkie moje lalki Rainbow High. Tam, tak, tam, tam są akcesoria. Nie mogę pokazać tam. To musicie tu, pod tym filmikiem zostawić przynajmniej tysiąc łapek w górę, tak, żebyście zobaczyli moją kolekcję. Warto, bardzo. Mam tam lalek e, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście lalek i jedna z Omega. Omega, no wiecie. No więc wiecie, już umowa. Dobra, jesteśmy i wybrałam jakąś taką babkę. Wyszłam od razu na nią. Kocham moją... Aha, okej, nieważne, to wysyłamy jej prezent. Ja, ja, ja. Okej. Co jej wysyłamy? Mm. <clears throat> Takie rzeczy, co mi się już nie przydadzą, na pewno. Na sto milionów lajków. To pewnie, te buty pewnie mi się nie... Czekajcie. Dobra, kochani, już jej coś napisałam. No, zawsze mi się tak dzieje. Dlatego sobie zamówiłam kamerę. Tak, kochani, zamówiłam sobie kamerę. Ej. Puśćmy. Dobra, wysyłamy. E, przeczytam wam najpierw um, ten, e, przeczytam. Nagrywam audycję na YouTubie. Mam nadzieję, że mnie subskrybujesz. Tak, jakbyście chcieli, to wiecie. Skończę pewnie odcinek, ale musicie napisać w komentarzach, chcecie ode mnie prezent, to sprawdzam i wylosuję dziesięć osób i im wyślę prezencik. Potwierdź! Tak, brawo! Super. I jakbyście chcieli mnie wesprzeć, na przykład, jakbyście już nie chcieli jakichś rzeczy, to dawajcie, ja zawsze przyjmuję wszystkie rzeczy. Um, tak się nazywam. No wiecie. O, mój, mój chłopak. <laughs> Tańcz. Pozdro. Dobra, nieważne. Mm, słuchajcie, żeby tak wam dobrze to widać.
Cięcie, błagam, cięcie. A, ta, a tej babie co się stało? Lexi trzydzieści osiem. Dobrze się czujesz? No chyba nie, niestety. Lecimy wysłane, tak otrzymane. Aha, no tak, no przecież... Serio? Dostałam taki shake? A w sumie dostałam. A w ogóle pozdrawiam moją przyjaciółkę. Dzisiaj jak... Może dzisiaj z nią nagram odcinek. Subskrybuj. Jezus. Kolejny raz, już trzeci. Stu, dzieje mi się tak cały czas, to się obróć. Ona jest mm, spoko, nagrywam już z nią parę razy odcinki. Na przykład jakbyście chcieli być na top model, o. Top model pewnie zrobimy w... Hmm, muszę pomyśleć, o. Wtedy mi przyjdzie ta kamera, to pewnie zrobimy w piątek. No jakbyście chcieli być na top model na odcinku i dostać jakąś nagrodę, no to musicie mnie subskrybować i wiecie, obserwować na, tak, Facebooku, Instagramie i na TikToku. Nazywam się Helena Czarny, subskrybujcie mnie i obserwujcie. Dobra, mm, wyślijmy, wyślijmy jej prezent. Ona mi już dużo prezentów wysłała. Mówię rację. Tak, już dużo od niej prezentów mam. Coś ładnego. Hmm. Okej, niech będą te spodnie. Czekajcie. Bo kochanie, jakaś dziewczyna do mnie pisze. Przybliżę wam, żebyście sobie przeczytali. Hejka, e, robię legalny włam i za to daję bałwanka unikata. V I P-u, y, v... <laughs> Coś dajecie, bo mi zasłaniacie. Y, unikat V I P-ów. Nie kupuję jedynie osobom, które znam, chyba że komuś naprawdę bardzo po, mocno zależy. Okej, nieważne. Ja na pewno ta dziewczyna... Nieważne. Wysyłam ostatniej osobie prezent. Tak, ostatni. Ostatniusiej. I tak się zastanawiam nad tą osobką i nad tą. O nie, muszę jej pomóc. No przecież taka ma trzeci level. Dobra, no musimy, musimy jej wysłać. Co tu jej możemy dać? Co tu jej możemy dać? Uuu, co tu możemy dać?
A tę tą bluzkę. Czekajcie. Okej, zrobiłam. I wysyłamy. Czy na pewno chcesz wysłać tą rzecz? Tak. Oj, tu się powysyłałam. To skąd nie mam moich znajomych? Nie wiem, ale pozdrawiam. I dobra, i to chyba będzie się kończył ten odcinek. Ale robię jeszcze jeden odcinek zaraz z S S O, więc wpadajcie znów na mój kanał. Pa, pa, całuski!